Siemaneczko, z tej strony Mateusz. Na początku oczywiście życzę wszystkiego dobrego, czyli dużo zdrówka i kasy na ten nowy rok oraz tego, żeby wszystkie plany wam się udały. Jeżeli jakieś macie marzenia, czy też właśnie tak jak mówię, plany do zrealizowania, no to wszystkiego dobrego życzę. Mam nadzieję, że wszystko wam się po prostu uda. Ale ja nie o tym chciałem gadać, chciałem porozmawiać o różnych rzeczach, o planach na ten rok, jeżeli chodzi o ten kanał, jeżeli chodzi o mnie. Także zaczynamy od pierwszej rzeczy, czyli od filmów. Filmy nadal będą się pojawiać. Będą się pojawiać z różnych gier, prawda? Będą się też pojawiać o cenzurze, tak? Filmy o cenzurze nadal będą. Mam już nawet fajną taką listę gier, z której coś mogę zrobić, czyli już sobie wyszczególniłem mniej więcej, z której gry będzie można zrobić, ukręcić jakiś content, można coś jeszcze tam ukręcić, jeżeli chodzi o jakieś takie gry inne niż GTA. I coś tam już mi się udało nawet w tym temacie poczynić, jakieś tam postępy, jeżeli chodzi o research, jeżeli chodzi o przeszukiwanie internetu, to coś na pewno tam się uda wygrzebać. Oczywiście standardowo będą się pojawiać nadal filmy o grach, czyli przechodzę sobie jakąś grę, nie wiem, tam, która trwa 2, 3, 4 godziny, no to wiadomo, nagrywam sobie ją całą, przechodzę sobie w zaciszu domowym, montuję, prawda, i wrzucam na kanał i jak najbardziej tego typu filmy też będą się nadal pojawiać. Tutaj jest absolutnie bez jakiegoś szału, bez żadnych zmian czy coś takiego. Kolejna rzecz to oczywiście transmisja na żywo. Panie, panie kochany, chciałem to zrobić w grudniu, ale się nie udało przez różne perturbacje, przez różne problemy, czy to techniczne, czy to organizacyjne. No, wymieniać by można było tego dosyć sporo w moim przypadku. Ale tak czy siak streamy, live'y, transmisje na żywo, jak zwał, tak zwał, pojawią się na 100%. Nie wiem tylko, czy będzie to w lutym, czy to będzie troszeczkę później, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie na pewno nie w styczniu, dlatego że muszę pewne, że tak powiem, rzeczy organizacyjne i takie jakby ustawieniowe, tak, OBS-y i te inne sprawy, będę sobie musiał to wszystko jeszcze poustawiać. Będę sobie musiał też, że tak powiem, upewnić się z internetem, czy wszystko jest ok. Mam nadzieję, że już będzie w porządku. Natomiast jeżeli chodzi o same transmisje, czyli co na nich będzie, no to wiadomo, co będzie. No kurde, no nie muszę wam tłumaczyć, prawda? No gry, które uwielbiam, ale też jakieś wasze propozycje, tak? Nie wiem, będzie GTA 4 na przykład, które też zakupiłem niedawno, bo dawno, kurde, nie ogrywałem tego tytułu, nie ogrywałem go już od wielu, wielu lat. Co tam będzie? Ostatnio w to grałem nawet chyba na PlayStation 3 bardzo dawno temu. Co tam będzie jeszcze? Wiedźmin, którego nie ogrywałem też. Kurde, no będzie tego naprawdę sporo. Jakieś Call of Duty, jakieś strzelanki, prawda? Oczywiście żadne tam jakieś gry strategiczne czy coś, bo ja totalnie w tym nie siedzę i totalnie ja tam o tych grach nic Praktycznie nie wiem. To znaczy dawno kiedyś grałem, ale wypadłem z obiegu, jeżeli chodzi o ten gatunek też, bo on nie jest aż tak bardzo popularny, jest to bardziej dla niszowego odbiorcy niż dla mnie. I tyle. I to w zasadzie wszystko, co mogę powiedzieć na temat transmisji. Jeszcze jedna rzecz bardzo ważna, mega ważna, czyli że streamy nie będą się pojawiać codziennie. Bardzo bym chciał, żeby one się pojawiały codziennie, ale wiem też, że to jest na ten moment dla mnie niemożliwe. Muszę po prostu, że tak powiem, jeszcze włożyć mnóstwo pracy w ten kanał, żeby on po prostu bardziej się rozrósł i rozszerzył do tego stopnia, że po prostu będzie to dla mnie możliwe. Co do konkretnych dni albo godzin, no to powiem krótko. Godziny, no to jest wiadomo, albo godziny wieczorne, albo jakieś tam popołudniowe, tak? Czyli nie wiem, 18 załóżmy, czy tam 19, może być 21, 22, to oczywiście zależy wszystko od tego, jak się u mnie wszystko ułoży, jeżeli chodzi o czas, jeżeli chodzi o pewne rzeczy do zrobienia i tak dalej, i tak dalej. A co do samych dni oraz mniej więcej co ile będzie można się spodziewać live'ów, no to u mnie sprawa krótka. Na ten moment, tak jak już mówiłem, nie jestem w stanie robić tego codziennie. Gdybym był w stanie robić to codziennie, no to byłoby to codziennie, tak? <laughs> No ciężko, żeby było inaczej. Natomiast na ten moment przypuszczam, że jakieś wybrane dni pod rząd, chyba że pewne rzeczy mi się ułożą na tyle fajnie i na tyle dobrze, że będę mógł po prostu nagrywać, znaczy transmitować, nie wiem, na przykład 2, 3 albo nawet 4 dni pod rząd, bo tak też się może zdarzyć. Także no, mam nadzieję, że to się uda, mam nadzieję, że będzie wszystko z tym w porządku, jeżeli chodzi o te transmisje. Także podsumowując, będzie tego sporo. Będą nowe filmy z nowych gier, z kolejnych, będą ze starszych, z nowszych, będą też filmy o cenzurze, której sobie no nie mogę darować, tak? Której no nie mogę sobie darować po prostu, ponieważ to jest kopalnia kontentu. Przy Manhuncie przekonałem się, że naprawdę jest tego sporo. Dodatkowo do tego jeszcze dojdą transmisje na żywo, no to wiadomo, że też będzie to poszerzone o jakiś tam kolejnych widzów. Więc no, mam nadzieję, że tutaj będzie spoko. Oczywiście będę też czekał na wasze propozycje, czyli nie wiem, jakiekolwiek inne gry, prawda, na streamy, prawda, czyli jakieś GTA, Call of Duty, jakieś strzelanki, nie wiem, symulatory czegoś też, nie wiem, może być naprawdę bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy. Wiadomo, no wszystkiego na raz nie ogram, tak, i na coś będę się musiał zdecydować, ale no też macie w tym jakiś też udział, no bo też proponujecie mi pewne rzeczy, tak jak na przykład ten widz z Manhuntem, który mi właśnie polecił, żebym sobie sprawdził to. I kontentu oraz tej treści, z tej cenzury, którą można było wyciągnąć, było no naprawdę sporo. I nie inaczej będzie w przypadku innych gier, na przykład Call of Duty World at War, o którym już tam kiedyś też wspominałem. Zasiądę do tego i zrobię to, bo tam oj, naprawdę tam jest bardzo tego dużo, tak? A też potrzebuję jakby dostępu do pewnej wersji i uruchomieniem jej, prawda? No bo najbardziej to widać na konsolach. A że gra wyszła na PlayStation 3, no to no, trzeba się z tym troszeczkę pobawić, żeby gra mi się nie crashowała na emulatorze i tak dalej, no bo No inaczej się nie da. Także nowy kontencik pewnie będzie, nowe gierki z cenzury, nowe filmy o grach, w ogóle jakieś tematyczne filmy, pewnie aferki do tego dojdą, będą też live'y, będziemy sobie też przeglądać pewnie jakieś newsy, co tam nowego w branży gier, ale najbardziej to boję się tego, co będzie w tym roku, jeżeli chodzi o inkluzywność, woke'i, jakieś srołki, stołki, wiecie o co chodzi, no nie? Wpychaniem ideologii na siłę, upychaniem jakichś konkretnych mniejszości, grup społecznych tam, wiecie, do tych rzeczy i tak dalej. Masakra. Ja nie chcę o tym po prostu słyszeć ani słowa już, bo a wiem, że będę słyszał przez cały bity rok o tym, że tam afera, tu afera, tu Sony zrobiło to, tu Naughty Dog zrobiło to z łysą babą, że to, tamtego, tu Concorda zrobili, okazało się gównem i tak dalej, i tak dalej. No w sumie zamiast robić dobre gry, oni robią to, co robią. No. Mam nadzieję, że im to się odbije czkawką, że po prostu na kontach bankowych to odczują i po prostu zmienią swoje nastawienie na normalne bardziej, na bardziej cywilizowane, na takie po prostu zdroworozsądkowe, o, tak bym powiedział. <laughs> I tego życzę Sony, życzę każdemu tego, każdemu deweloperowi w ogóle, ale no wiadomo jak to wyjdzie. Także tyle. Pozdrawiam jeszcze raz. Dzięki za suby, dzięki za łapki w górę, dzięki za wszystko, co tam dajecie, że komentujecie, że oglądacie, że wyświetlacie i tyle. Na razie i do następnego filmu. Cześć!